To może być jeden z najpotężniejszych naturalnych środków przeciwzapalnych dla kobiet. To nie kurkuma, nie imbir i na pewno nie borówki. To, co naprawdę działa, to coś, o czym mało kto mówi. Wystarczy jedna mała łyżeczka, aby złagodzić stan zapalny stawów skuteczniej niż ibuprofen, bez chemii. To starożytny dar natury, stosowany od tysięcy lat, który w badaniach przewyższył kurkumę i imbir, redukując stany zapalne aż o sześćdziesiąt procent. Ten naturalny środek nie tylko łagodzi ból stawów, ale także obniża kortyzol, koi przewlekłe bóle, równoważy hormony, poprawia nastrój, zmniejsza wzdęcia, wzmacnia włosy i daje głębszy sen oraz świeżą energię. Co najważniejsze, działa na poziomie komórkowym, a jego skuteczność jest większa niż leków syntetycznych. Zawiera więcej minerałów i związków bioaktywnych niż dostarczysz sobie w ciągu całego dnia z owoców i warzyw. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego ranka z jasnym umysłem i prawdziwą energią, bez mgły mózgowej i zmęczenia. Mówię o Shilajit, prawdziwej żywicy, sto procent czystej i naturalnej, pozyskiwanej z najwyższych gór, gdzie formuje się przez wieki. To nie zwykły proszek, ale unikalna substancja, która wspiera ciało od wewnątrz. Jednak uważaj, rynek jest dziś zalany podróbkami i rozwodnionymi wersjami, które nie działają. Sama szukałam bardzo długo, zanim znalazłam oryginalny Shilajit, który teraz biorę codziennie. Ponieważ wiem, jak trudno jest znaleźć prawdziwy produkt, umieściłam link do sprawdzonej, testowanej wersji w moim profilu. Jestem wdzięczna, że go odkryłam i wierzę, że może pomóc także Tobie odzyskać równowagę i energię.